Alert, alert, odpalamy dziś protokół specjalny. To nie jest alert o plotkach, aferach czy skandalach. To jest niezwykle ważna i bardzo smutna historia o mrocznej stronie sławy i o nienawiści, która zalewa internet. Na celowniku nasza duma narodowa, numer jeden na świecie, tytanka pracy i niezwykle silna młoda kobieta, Iga Świątek. Jesteśmy przyzwyczajeni do jej sukcesów, do jej zwycięstw, do jej uśmiechu na podium, ale Iga w akcie niezwykłej odwagi postanowiła pokazać nam drugą, mroczną i brutalną stronę tego medalu. Na swoim Instagramie opublikowała przykłady wiadomości, jakie dostaje od fanów po każdym nawet najmniejszym niepowodzeniu. I to, co tam zobaczyliśmy, jest po prostu przerażające. To nie jest krytyka, to nie jest rozczarowanie, to jest czysta, niefiltrowana, obrzydliwa nienawiść. Groźby, wyzwiska na najgorszym rynsztokowym poziomie. Ludzie, którzy przegrali kilka złotych u bukmachera, życzący jej najgorszych rzeczy. To jest obraz absolutnego upadku człowieczeństwa. I z tym właśnie musi mierzyć się na co dzień najlepsza tenisistka na świecie. Ale Iga nie opublikowała tego, żeby się nad sobą użalać. Zrobiła to w znacznie ważniejszym celu. Postanowiła wykorzystać swoją gigantyczną platformę, żeby rozpocząć niezwykle ważną dyskusję. Dyskusję o zdrowiu psychicznym. W swoim wpisie apeluje o rozsądek, o zastanowienie, o to, żebyśmy wszyscy, jako użytkownicy internetu, pamiętali, że po drugiej stronie ekranu jest żywy, czujący człowiek, nawet jeśli jest to wielka gwiazda sportu. To jest, proszę Państwa, niezwykły akt odwagi. W świecie, w którym sportowcy często są postrzegani jak maszyny do wygrywania, ona przypomina nam o ich ludzkiej twarzy, o presji, o stresie i o tym, jak bardzo bolą słowa. My w alercie celebryckim na co dzień żyjemy z plotek i dramatów. Często jesteśmy cyniczni, ale w takich chwilach cały nasz cynizm po prostu znika. To, co pokazała Iga, to nie jest showbiznes. To jest po prostu ludzkie cierpienie wywołane przez bezmyślną nienawiść. Jesteśmy pełni podziwu dla jej siły i dojrzałości. Wykorzystać własny, bolesny dramat, żeby rozpocząć tak ważną społeczną dyskusję, to jest cecha prawdziwych liderów, prawdziwych mistrzów. Nie tylko na korcie, ale i w życiu.
Ten alert to nie jest news. To jest nasz apel. Dołączamy do głosu Igi. Zastanówmy się dwa razy, zanim napiszemy kolejny nienawistny komentarz w internecie, bo słowa naprawdę mają moc, czasem niszczącą. Pani Igo, dziękujemy za ten ważny głos i wysyłamy całe nasze wsparcie.